Dotacje dla istniejących firm. Tutaj temat jest już bardziej skomplikowany, bo przecież istniejąca firma powinna zarabiać, w tym również na dalsze inwestycje. Wśród argumentów za można by było wskazać na przykład, że dotacja może pomóc w dalszym rozwoju, który w przyszłości przyniesie wyższe zyski dla państwa, poprawi konkurencyjność gospodarki, być może pomoże wejść na rynki zagraniczne. Może też pomóc firmie w przetrwaniu przejściowego kryzysu i zapobiec utracie miejsc pracy, która byłaby dla państwa dużo bardziej kosztowna, no bo państwo musiałoby sobie poradzić na przykład z kilkuset osobami bez pracy. Dodatkowo istniejące firmy są z reguły bezpieczniejszym adresatem niż startupy. Jest większa szansa, że pieniądze się nie zmarnują, bo firma za chwilę upadnie. Z drugiej jednak strony dotacje dają przewagę jednym firmom kosztem drugich, które działają bez wsparcia, no i ciężko powiedzieć, żeby to było sprawiedliwe. Istotne jest też pytanie, czy warto wspierać firmę, która na przykład sobie nie radzi, czy kiepska kondycja finansowa nie świadczy właśnie o braku potencjału na rozwój. No i dlaczego podatnicy mają płacić za rozwój czyjejś firmy? Można przecież znaleźć zdecydowanie lepszy cel, na przykład wsparcie ochrony zdrowia. Pieniądze mogą też zostać zmarnowane. Jest pole do działania dla oszustów, naciągaczy. Taki argument przeciw pasuje akurat tak naprawdę do każdej formy dotacji. Cały film zobaczysz na moim kanale. Jeśli Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić suba.